Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Minecraft Astral. Kontynuujemy budowę naszej fabryki i dzisiaj budujemy przetapianie tych trzech różnych stopów: Rose Gold, Bronze i Brass. W pierwszej kolejności przygotowałbym kontenery, w których będziemy przechowywać nasze już przetopione elementy. Pomyślałem też, że przesuniemy je o jedną kratkę w lewo, tak żeby robić je z tej strony, więc teraz też je przesuńmy, żebyśmy zobaczyli, na czym pracujemy. Przesunęliśmy, a to oznacza, że nasze stacje kolejowe zaczniemy z tego miejsca. Mamy przygotowane nasze belty i tutaj musimy teraz przygotować, w jaki sposób będzie to wszystko rozwiązane. I tutaj na pewno tu będą dwa tunele, bo złoto będzie nam tutaj przejeżdżało dalej, gdzie będziemy tworzyć e, precision mechanizmy. Będziemy musieli to jakoś zmieścić, a tutaj będą trzy nasze kombinacje. Pod dwiema z nich będziemy potrzebowali Blaze Burnerów, a tu nie potrzebujemy Blaze Burnera, dlatego też tutaj będziemy mogli już teraz zrobić e, odprowadzenie. Pod dwoma z nimi będziemy potrzebowali Blaze Burnery, a pod brązem nie, więc pod brązu będziemy mogli od razu wyprowadzać płyn pod ziemię. Aha, tu akurat jest energia, to będziemy musieli się z tym pobawić. E, tych dwóch pozostałych myślę, że wyprowadzimy je stąd i stąd. Tu będą trzy basiny trzema różnymi materiałami. Jeden właśnie będzie bezpośrednio pod spód odprowadzany. Ten myślę... E... A, nie mogę tak zrobić. Zrobimy go też tutaj. Ten będzie szedł tędy w dół i ten będzie szedł tędy w dół, tylko tu się nie możesz połączyć. O. Tu się nie możesz połączyć z tym basinem, bo ten basin jest odprowadzany oddzielnie. Ojejku, tu jest problem, bo z tej strony będzie wprowadzana miedź. Mm. Mhm. To jest zbyt ciasno obok siebie, więc zrobimy w ten sposób. Miedź będzie wjeżdżała tędy. Tu będziemy musieli wyprowadzić w ten sposób. Teraz musimy pod spodem doprowadzić każdego z tych basinów do odpowiedniego kontenera. I to jest raz, dwa, tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci.
Tu musimy go zamknąć Encased Fluid tankiem, a tu możemy go zamienić w ten sposób i to również zamknąć, wtedy się jeden z drugim nie połączą. Pumpy. Jeden pump będzie jeszcze tutaj. Dzięki czemu to połączy się z tym tu. Tu się coś połączyło jeszcze niechcący. A, tutaj jest jeszcze, dobra. To trzeba zrobić tak i tu to wszystko złączyć w ten sposób, żeby się nie łączyło jedno z drugim. I teraz tu jak pociągniemy, to się nie będą mieszać. Ten musimy doprowadzić do tego tu. I mamy już drugi tank poprowadzony w ten sposób tutaj. Pump, pump. W ten sposób. I ostatni w ten sposób poleci do tego tu. To nawet mogę zrobić. Ok, mamy wszystkie cztery rury doprowadzone do odpowiednich kontenerów. Jak tylko tutaj zacznie się cokolwiek tworzyć, to elementy powinny popłynąć w odpowiednie miejsce. Tu na razie zamkniemy, żeby to złoto się nie wyjeżdżało i tu musimy doprowadzić jeszcze miedź do naszego użytkowania. Ok, mamy teraz przygotowane, jak będzie płynąć miedź. Powinna się rozdzielać na równomierne fragmenty. Zobaczymy, czy tak będzie, bo możliwe, że o to z tym nie jest połączone. Chyba że zrobimy to w ten sposób. Może teraz jest połączone, czyli miedź powinna tutaj wjechać e, na przykład po cztery i się rozwinąć w lewo. E, tutaj trzy i czwarty tutaj wyjechać. Moglibyśmy to od razu przetestować, tylko musimy podłączyć energię do tego. Jestem ciekaw, czy możemy wykorzystać energię stąd. Powinniśmy dać radę. To się kręci w dobrą stronę, to się kręci w dobrą stronę, to się kręca w dobrą stronę. Hmm, chciałbym teraz wziąć sobie którykolwiek jakiegoś materiału. Jeżeli rzucę tu cztery, to powinny równomiernie się na te wszystkie te mm, rozdzielić. I tu w ostatnim tym kroku nie wyjechały w ogóle. Aha, będę miał atak zaraz. Ok, podejście drugie. Tym razem mam tu oddzielny brass funnel lecący w tę stronę. Jeśli wyrzucę tu cztery elementy, to powinny się równomiernie rozdzielić na cztery ścieżki. Mm.
No i tu do czwartego nie dochodzi. Są trzy. Ale możliwe, że się nie rozdzielają równomiernie. Mm. Ewentualna opcja jest pytanie, że ja tu zmienię sobie na... No właśnie, bo tutaj są wszystkie... No to jest taki problem, że żeby one się równomiernie rozdzieliły, jak one idą ten, to tej wjeżdżają i są rozdzielone na boki, to każdy z nich jest traktowany jako oddzielny split. Więc najpierw dzielą się tu, potem dzielą się tu, potem dzielą się tu i dopiero na końcu dzielą się tutaj. Mm. Jeżeli wjazd byłby z tej strony, to wtedy rozdzielałyby się równomiernie, no ale nie o to mi tutaj w tym momencie teraz chodzi. Dałem teraz na każdym round robin. <clears throat> Powinno to sprawić, że będą się rozdzielać pojedynczo do różnych końcówek, więc... A, teraz wszystko wleciało tutaj. Tego nie chciałem. Tak, pierwszy dirt, a, a pierwszy dirt poleciał tu. Drugi poleciał tu. Trzeci tutaj znowu. Następny, ale dopiero tam. Tu. Tutaj. Tu. Dopiero tu. Ok, więc teraz wyszło, że <clears throat> rozdziela pojedynczo, ale wyszło nam trochę e, liczba binarna, ponieważ tu trafia to drugi, więc tu trafia to czwarty, tu trafia to ósma, tu trafia to szesnasty, to też szesnasta sztabka miedzi. I tak one powinny tutaj dojeżdżać szybciej niż będą być w stanie przetwarzane, więc być może to nie będzie jakoś nas strasznie bolało. Dobra, spróbujmy to zrobić w ten sposób. E, tutaj oczywiście dopieszczamy to w ten sposób. A, bo tu jeszcze drewno chciałem, żeby wjechało, to ono nie wjedzie wtedy wtedy. Drewno by wjeżdżało stąd. Ok, przesunęliśmy drewno w tę stronę. Żeby tu... Ok, zrobiliśmy taki dosyć skomplikowany mechanizm beltów i zobaczmy, czy jeżeli teraz postawię tutaj tunele i zrobię im właśnie multiple input available split, to wrzucając tutaj cztery dirty powinno równomiernie po jednym do każdego trafić.
Tak, idealnie teraz zadziałało, więc mamy jeden wlot i cztery wyloty. Zajęliśmy cały ten nasz, mm, tą dziurę, ale działa to idealnie tak, jak planowałem, że to będzie działać. Miedź będzie równomiernie na wszystkie cztery elementy się rozjeżdżać. Energię mam doprowadzoną, teraz brakuje tutaj postawić tylko mikserów, doprowadzić energię do mikserów i myślę, że też można by było to zrobić z jakiegoś miejsca mało problematycznego. Zbudowaliśmy jeszcze sobie taki daszek, który zakrywa to, co e, niektóre nasze elementy, żeby lepiej były widoczne. Tutaj mamy taką podporę, z której leci energia. Mm. Dobrze byłoby się drzemnąć i zabić tych typków, którzy cały czas tutaj gdzieś krzyczą pod uchem. Gdzie oni mogą być? Chcemy jeszcze tylko wiaderek z lawą do tych dwóch burnerów. Myślę, gdzie ja bym mógł je zmieścić. Może tutaj. Ok, mamy to prawie gotowe. Um, przygotowałem sobie taki daszek, przesunąłem go trochę bardziej w prawo, żeby zasłonił również ten mikser. Mikser. Mm. Jeszcze musimy blaze burnery odpalić i będziemy potrzebowali do tego lawy i stamtąd i wiaderek. Pełne, puste wiaderka. Drugi depot, który otrzymywałby wiaderka. Teraz tu, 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 tu. O! Sięgnie. Stąd fajnie, będzie tu taka dziura. No zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Ramię mamy również ustawione do jednego, drugiego Blaze Burnera. W tym miejscu będzie pobierać wiaderka z lawą, która lawa będzie spałtowana tutaj. W tym miejscu wiaderka będzie odkładał. Możemy tutaj kilka wiaderek już wrzucić. Ok, on teraz będzie. A, ok, teraz będzie wydawał w nieskończoność. Tak, on tu będzie wydawał w nieskończoność, ponieważ e, tu i tak potrzebujemy hmm, blokady na wiaderka. E, I to nie zacznie działać, póki ramiec nie zacznie działać, póki, póki ta lawa stąd nie zacznie płynąć. Musimy tą lawę tu doprowadzić. Ja bym lawę poprowadził może... Zobaczymy, czy tam rur starczy, czy nie będę musiał rur dorobić.
Ok, mamy już rurę po całej długości. Na pewno to nie wystarczy, żeby przetransportować lawę i gdzieś tu po drodze będziemy musieli jeszcze jeden mechanical pump zrobić. Natomiast możemy odwrócić jego kierunek i zobaczyć, jak daleko ta lawa nam dopłynie. Ok, dopływa nam gdzieś dotąd. Czy to jest połowa odległości? Trochę mniej niż połowa, bo jestem ciekaw, czy jeżeli tutaj bym dostawił sobie <clears throat> pump, to czy by to wystarczyło. Ok, to nie wystarcza. Dostawiliśmy pumpa tutaj, natomiast to nie wystarcza, żeby poprowadzić lawę dalej niż do tego punktu, więc będziemy musieli również pumpa postawić gdzieś na przykład tutaj. Mm. Tak, mamy lawę, powinno teraz zapełniać nam wiaderka, ale tego nie robi. Mamy wiaderko, mamy spout, spout lawy, wiaderko lawy, proszę. Nie działa. Okej, w ten sposób to zrobiliśmy. No to musimy to trochę przerobić. Najwidoczniej tam, gdzie jest spout, nie może być jednocześnie... E, tam, gdzie jest spout, nie może jednocześnie ramię zabierać, bo najwidoczniej chyba jedno z drugim się kłóci, więc to ramię musimy na razie zabrać. Jeżeli teraz postawię tu wiaderko i teraz zamieniło się w lawę, więc jeżeli to działa w ten sposób, będziemy musieli dostawić jeszcze jeden crude storage unit, który będzie w stanie przechować wiaderko z lawą. Wiaderko z lawą wypuści teraz do kolejnego depotu. Tu postawimy depot, do którego będą lądować te wiaderka i teraz stąd ramię będzie mogło to zabierać. Czyli stąd, stąd, e, ojejku, tu i tu zabiera. Znaczy oddaję, stąd zabiera i jeszcze tutaj musimy zrobić, ja zapomniałem o tym. Teraz mechaniczne ramię, stąd będzie, mm, mm, o, tu będzie oddawać wiadro yy, puste, tu i tu będzie oddawać wiadra z lawą, a stąd wiadro z lawą będzie pobierać.
O, i teraz powinno zacząć to śmigać. Hmm. Musimy to tylko uzupełnić wiaderkami. No i super. Dodajmy sobie tutaj jeszcze kilka wiaderek, żeby mieć zapas. I nasze burnery już sobie działają. Cały mechanizm tutaj chodzi. Chciałbym jeszcze zrobić dla wyglądu to te rury przyszpilić do ścian brakietami. Dla wyglądu również wszystkie nasze belty opakujmy brass casingami, żeby to ładnie wyglądało. No i teraz zostało nam tylko skonfigurować na nowo nasz pociąg, żeby dostarczał nowe materiały. Złapmy go. A nie, najpierw może postawmy sobie nowe stacje kolejowe. Akurat mam cztery, będę musiał niedługo je dorobić. Hmm. Mamy nasz train schedule i myślę, że od razu, żeby już nie kombinować, ustawmy, żeby pobierał wszystkie materiały z tej strony. Będzie nam potem łatwiej dostawiać je w fabryce, bo będziemy pilnowali ich kolejności. Więc pierwszy jest redstone. Wszystkie stacje pobierające materiały mamy już skonfigurowane w naszym schedulu. Ustawmy teraz schedule na wywalanie materiałów, czyli potem jest gold. Zastanawiam się teraz, bo tutaj widzę, że w naszym przyczepie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć staków żelaza. Trochę za dużo. Więc coś tu z tym żelazem się zabrało, a ponieważ mamy to tak policzone, to większa ilość żelaza może powodować, że nie będzie nam pozwalał mm, pobierać. W sensie nie będzie nam pozwalał pobrać innych materiałów, bo będzie zapchane w skrzyniach, więc myślę, że tutaj możemy zamienić na exactly. Jeżeli są równo cztery, to już jedź, nie czekaj, będzie więcej niż cztery, no bo to oznacza, że tak naprawdę może zbierać po pięć każdego materiału. Zastanawiam się też, czy jak zatrzymuję się nawet na sekundę, to ta sekunda nie wystarczy, żeby już sobie jakiś materiał zapakować na pakę. I to wtedy oznacza, że jeżeli ma cztery staki i się zatrzymuje, to ładuje sobie staka, zanim ruszy dalej, bo akurat przez tą sekundę, którą mm, on nie ruszy, to zdąży sobie jakiegoś staka załadować tego materiału. Zobaczymy po jakimś czasie, czy nam się to nie zapcha w ten sposób, żeby mieli tylko żelazo na przyczepie. Zobaczymy. Na razie powinien jeździć prawidłowo. Kilka ostatnich stacji pominął. Jestem ciekaw, to były po prostu stacje związane z andezytem i klejem, po których po prostu nie musi się zatrzymywać, czy coś źle ustawiliśmy. Zaraz zobaczymy, czy tutaj odpowiednio Wyładuje nasze materiały i czy zacznie działać produkcja to, co teraz stworzyliśmy. A, no tutaj jeszcze nie przygotowaliśmy wypuszczania tych materiałów i myślę, że po jednym będzie wystarczająco, nie musimy tu wypuszczać w tych czterech po stakach pełnych. Wypuszczać po jednym materiale. Nie, zaraz tutaj. Nie, dobra, to możemy wypuszczać po pełnych stakach, jeżeli mamy dużo tych. To wyjechało. I tu tak samo miedzi. Zaczęło się wszystko tworzyć. Wszystko się kręci. Zaraz zobaczymy, czy tutaj odpowiednio. Molten Brass mamy w tym kontenerze, Molten Bronze w tym kontenerze i Molten Rose Gold w tym kontenerze. Także wszystko tworzy się tak, jak to sobie zaplanowaliśmy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. W kolejnym będziemy budować kolejne fragmenty naszej wielkiej fabryki. Trzymajcie się i do usłyszenia.